Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony NeoNek, jesteśmy dzisiaj w naszej cudownej, najfajniejszej Neolandii. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie, mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajny odcineczek, a będzie, e, ponieważ będziemy się przygotowywać e, na odparcie ataku najeźdźców, ewentualnie spróbujemy już teraz ich pokonać, e, zrobić sobie enchant na trzydziesty poziom, ale e, zanim to wszystko się stanie, zostawcie szybko lajka, zanim zdążę zeskoczyć z żywopłotu. Raz, dwa, trzy! O! Napiszcie, kto zdążył zostawić w tym czasie lajka, e, będę przypinał serduszka w komentarzach i wbijajcie na Instagrama, ponieważ będą tam teraz wlatywać regularnie zdjęcia. Wczoraj wleciało jedno z nich e, i byłoby mi bardzo miło. Będę dzisiaj odwiedzał profile osób, które mnie zaobserwują. Nie wszystkich, ale w większości się postaram odwiedzić profil, więc... No a teraz już sobie lecimy, słuchajcie, ogarnąć wszystko do enchantu na trzydziesty poziom. Mam tutaj na pewno sugarcane'y, które sobie zbiorę teraz i zrobię sobie z tego jak najwięcej... No, jak najwięcej papieru. Nie wiem, ile go trzeba tak naprawdę. Tutaj mam też drewno, wezmę sobie drewno od razu i sobie go zamienię na deski, e, ponieważ sobie nazbierałem e, przed odcineczkiem, żeby mieć. Dobra, ten papier postawię tutaj tego tyle, ile się da. Ej, dobra, nie, mamy chyba tych... A, co ja robię? Co ja robię? Jeszcze skórę potrzebuję mieć. A, ze skórą chyba będzie problem. Tak mi się wydaje. Nie przewidziałem tego. Wszystko mam oprócz, mam oprócz skóry, dlatego musimy wyruszyć na poszukiwania krów. Trzeba będzie też zrobić sobie farmę krów, słuchajcie, za jakiś czas, tak mi się wydaje. Ale póki co to po prostu e, pozabijajmy sobie jak najwięcej krówek. Ja może zrobię małe cięcie tutaj, żeby was nie zanudzać tym, albo dobra, pobiegnijmy sobie tam już, pobiegnijmy sobie. E, myślę, mi się wydaje, że może coś fajnego po drodze przy okazji znajdziemy i spotkamy. E, to będzie taki luźniejszy odcineczek. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie na Plusie i na kanale neonek Games oraz często wlatują muzyczne odcinki na mój główny kanał Neonek też. E, no i tak, dzisiaj na pewno wleci sobie odcineczek na neonek Games, więc zapraszam też na główny kanał gamingowy. E, a tutaj będzie Neolandia codziennie. Dobra, pójdziemy sobie, przez, prze, prze, przepłyniemy sobie to bagno. Na pewno, fajnie by było. E, I kurczę, żeby zrobić enchant na trzydziesty poziom, to tyle trzeba wysiłku. To jest naprawdę ciężkie do zrobienia wbrew pozorom. E, bo no dopiero mam, nie wiem, jakąś jedną czwartą potrzebnych tych półek z książkami. To zawsze tyle czasu zajmuje, to jest masakra, bardzo dużo. Zrobienie enchantu na trzydziesty poziom na początku to jest naprawdę ciężka sprawa. Dobra, mamy tutaj owce. Mamy ich dużo u siebie, dlatego te możemy pozabijać dla mięsa. Bo mamy też, nam się żarcie kończy, więc yy, owieczki u siebie rozmnażamy, a tutaj te to, te to można sobie pozabijać bez problemu. Dobra, lecimy dalej. Też przepraszam bardzo za, za taki głos, ale no troszeczkę jestem minimalnie przeziębiony w tym momencie. No i dlatego też mam zatkany nos i taki trochę głos nieciekawy. Dlatego też jest trochę spokojniejszy odcineczek, ale wydaje mi się, że nie ma w tym nic złego kompletnie. To jest kopalnia w ogóle. Aż by się przydało do jakiejś pójść też za niedługo.
O, tam jest więcej bambusa. <laughs> Co prawda u nas rośnie sobie fajnie w wiosce, ale... Ale możemy zebrać sobie. Znaczy bambusa. Wy mi zawsze upominacie, że to nie jest bambus, to jest trzcina cukrowa. Jesteście na mnie źli, że mówię na to bambus. No ale popatrzcie, to wygląda jak bambus. Centralnie to wygląda tak jak bambus. Dobra, ale mamy tego dużo teraz, tej, tej trzciny cukrowej. Już powiem, trzciny cukrowej, kurczę, żeby nikt tutaj nie miał do mnie żadnych problemów. E, dobra, polećmy sobie. Polećmy sobie od razu dalej. Ale jaja. Jest tutaj coś, no tu nie ma żywej duszy, tutaj nie ma krów w ogóle. Zero krów. Tragedia. Serio tragedia totalna. Nie, to jest, to jest, to jest katastrofa, słuchajcie, to jest katastrofa. Okej, tutaj są, tutaj są owce. Ja nie mogę, jak ja mam znaleźć jakieś krowy? To nie wiem, to będzie odcinek z szukania krów? Tragedia, straszna tragedia. O kurczaczki. Masakra, serio. Ej, dobra, ja sobie zrobię cięcie tutaj i pojawimy się, jak już zbiorę trochę skóry i żebyśmy mogli sobie zacząć craftować, bo, bo to będzie ciężkie, dużo czasu mi to zajmie pewnie. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy w wiosce, zebrałem trochę tego, co nam potrzeba. E, no i kurczę, zajęło mi to dużo czasu rzeczywiście, więc dobrze, że zrobiłem cięcie. A teraz już się, słuchajcie, weźmy za tak naprawdę e, craftowanie książeczek. Dobra, mamy dwadzieścia jeden książek w końcu. E, teraz sobie tutaj posta- Serio, z tego tylko siedem biblioteczek wyjdzie. Ja nie mogę. Ej, to nawet chyba mi nie starczy i tak. siedem biblioteczek, nie, to jest, to jest tragedia. Czekaj, raz, dwa. Kurczę. Nie! No nie gadaj. Dobra, trzy książki przynajmniej z tego wypadły, dobra. Hopsa. Raz, dwa. No i zabrakło mi dwóch, czyli tak naprawdę, o ja, zabrakło mi tak niewiele. Ej, dobra, ale... Ale nie, bo... Nie, czekaj, czy nie? Zabrakło, no tak, zabrakło. Jeszcze trzy książki tutaj są. O nie, ale tragedia, to jest smutne strasznie. Dobra, tu jest kolejna biblioteczka, którą mamy w takim razie. Ale, <laughs> jej, jakie smutne, dobra. I brakuje nam jeszcze jednej, żeby mieć na trzydziesty. No, na dwudziesty ósmy jest. Ajajaj. Ale dobra, chyba sobie zaryzykuję i ten diamentowy kilof sobie zenchantuję już na... A nie, nie mam nawet dwudziestego ósmego. Dobra, pójdziemy się z nimi bić. Tylko weźmę, wezmę sobie, zrobię nowy, e, nowy, nowy miecz. E, mam w ogóle tak mało wszystkiego, trzeba będzie się zaopatrzyć w, lep-, w lepsze rzeczy, bo to jest normalnie tragedia. Dobra, weźmy sobie nowy mieczyk, e, żelazny. Nie wiem, ten się nie zastąpi chyba, jak tamten mi zniknie. E, to mięsko damy sobie do przepalania, żeby mieć jak najwięcej jedzonka, bo to będzie nam mega potrzebne akurat, jak tutaj nas już zaatakują. E, no i kurczę, podkładamy sobie ten papier też. E, dobra, no i słuchajcie, polecimy sobie e, troszeczkę się ponawalać z naszymi przeciwnikami. Może tym razem pójdzie mi trochę lepiej. No na pewno tak. Wezmę sobie ze sobą to, tu jest mięsko, na samym końcu to jest chlebek. Dobra, wezmę sobie to wszystko. No i co, życzcie mi powodzenia, lecimy znowu się z nimi nawalać. Mam nadzieję, że tym razem się już ich pod-, pozbędziemy. Nie wiem, ich jest tam tak dużo. Ostatnim razem jak byłem, to wybiłem s-, chyba całą grupę jedną i nagle przyszły mi ze dwie, trzy kolejne, więc to jest totalna tragedia jak dla mnie. To jest po prostu katastrofa.
I nie sądziłem, że będziemy mieli kiedykolwiek aż tak ciężko, że nam się wioska pojawi zaraz obok najeźdźców. No i patrzcie, tu już jest jeden. Dobra, musimy na... O nie, jeszcze szkielety, bo jest noc. To było bardzo nie... nie... No, to było bardzo mało mądre. Trzeba było się przespać najpierw. Dobra, przynajmniej się między sobą biją potwory. Dobra, te sobie rozwalimy. I pójdziemy sobie jednak do wioski się przespać jeszcze. Dobra. O nie! Dobra. Dobra, dobra, dobra. Come on. O nie! Dobra. Mam mieczor. Ten jest zabity, jednak sobie wracamy do wioski. Słuchajcie, zabiliśmy tylko trzech. Ale ja nie wiem, czy oni się respią wtedy, czy trzeba zabić tego z flagą, żeby ich jakby wytępić, czy, czy o co chodzi. Nie wiem dokładnie, jak to działa niestety. Ale pójdziemy się przespać, żeby nie było tej nocy i sobie tutaj wrócimy jeszcze e, właśnie w dzień, bo przecież to jest bez sensu. Możemy się bić z samymi nimi, a nie jeszcze z innymi potworami dodatkowo. To jest naprawdę głupie z naszej strony, co robimy. Ale dobra, lecimy sobie tutaj, tylko żeby nam do wioski nie powchodziły. Musimy sobie w końcu też załatwić ten, teraz to nawet zrobię. Za-, zabudować to wejście do wioski, no bo kurczę, to jest, to jest tak głupie z mojej strony, że to jest takie, wiecie. Dobra, pójdźmy spać najpierw. Teraz się wszystkim zajmiemy. Mi się wydaje, że ten atak na naszą wioskę będzie w następnym odcinku pra-, prawdopodobnie. Więc, o kurczaczki. No tak, standardzik, standardzik, nie mogło być inaczej. Dobra, weźmy sobie to. Okej, to weźmy sobie, zróbmy nawet, dobra, tyle nam nie starczy już, ale chociaż tyle. Tego, okej, dobra, mamy przynajmniej dwie. A to tam jest chyba na trzy szerokości i tak. No dobra, no to, to jesteśmy po prostu, to jest, ja jestem beznadziejny. Okej, <laughs> pozdrawiam, ten odcinek jest mega dziwny, bo jestem tak zamotany, nie wiem już za co się zabrać totalnie czasami. E, dobra, weźmy, zróbmy tak. Dobra, tu się zrobi jeszcze jedno za niedługo. E, okej, i lecimy się z nimi nawalać, słuchajcie. Ale brakuje mi tutaj wszystkich materiałów tak naprawdę, to jest tragedia straszna. Creeper. No jeszcze będą nam creepery przeszkadzać. Aha. Dzięka. Dzięka, creeper. Ajajaj, to jest tragedia, to jest totalna tragedia to, co się tutaj wyprawia. Ale dobra, lecimy sobie, słuchajcie, już y, je pokonać. Mam nadzieję, że nam się to uda, bo, bo normalnie bez przesady. Jak nam się nie uda to, to, to nie wiem, to będziemy mieli kolejny odcinek na pewno z napadu i na pewno z, e, z ostatecznego wyniszczania ich, ale wtedy już przyjdę tutaj z ekwipunkiem diaksowym, kurczę, e, wszystko zenchantowane na trzydziesty level, więc niech mnie lepiej nie denerwują koleżcy. Dobra, zabi-, ci, ci tutaj, co byli na zwiadach, są zabici. Może tutaj teraz będą kolejni, których tak naprawdę... Tu, wiedziałem, że tutaj będzie. Dobra, giń. Chciałbym wiedzieć, gdzie... Jak się zlecieli nagle ze wszystkich stron! Ale tragedia! Z jak oni to zrobili, że się tak zlecieli nagle? Ej, ty! Co jest? O nie, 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 nie. Jak ze wszystkich stron? Oni są powaleni. To są psychole. To są totalni psychole.
Ale. Koleżko. Dobra, tu jest dwóch. Tu jest dwóch, to tych trzeba... No. No nie, tam jest więcej niż dwóch. Ale przynajmniej teraz będą do swoich strzelać. Dobra. Jak tak stoją, to jest spoko. No nie, no serio, z lewej mnie musi zachodzić. Dobra, z flagą gościu zabity. No, ja, ja. Super. Dobra, ale to robimy. No, halo. No, ale dużo biją strasznie. No nie, nie mógł mnie tak. Nie. Nie. Nie, nie, nie. O, miałem już serduszko jedno. No to jest tragedia walka z nimi. No nie, no ich tu jest za dużo przecież. Co jest z nimi nie tak? Jeszcze do jakiejś dziury wpadłem. O, dobra, odbiło się. Dobra. No, giń. Ja nie mogę. Ja cię... Jakie to jest straszne, co oni tutaj... Nie, to jest tragedia, ich się nie da pokonać po prostu. Mogę ich nawalać cały dzień, a oni i tak. O, dobra, tu się fajnie zbagowali. Niech tak zostanie. No nie, wiedziałem, wiedziałem, że mi plecy jeszcze robią. Oni są z każdej strony. Dobra, zabity kolejny z banerem. No nie, no. Ty gin, ty gin przede wszystkim. No nie, no! Zginę tu. A! Dobra, spitalam stąd, już mi zostało tylko jedno złote jabłko. Wszystkie na nich zmarnowałem. Skąd ich się tylu bierze, słuchajcie? Bo ja tego nie pojmuję, serio. To jest, ja tego totalnie nie pojmuję, skąd ich się tutaj aż tylu bierze. To jest, nie, to jest tragedia, dobra. To jest za każdym razem nie do zrobienia. To jest po prostu za każdym razem nie do zrobienia. Musi mieć lepszy ekwipunek chyba, bo... Bo tak to można po prostu... One się czymś różnią? Dobra. Ale ta kusza jest słaba. O, tego z banerem musimy pokonać na pewno. No, nie, no, kurczę. Dobra, kolejny z banerem padł. Zabieramy ten baner jeszcze. Dobra, i uciekamy stąd. Ja stąd spitalam. Ja nie mogę ich, tu jest tylu. To jest, patrzcie, patrzcie na to. To jest przecież tragedia. To jest, kurczę, nie wiem. Powalone. To jest, ich jest za dużo totalnie, a jeszcze niech do wioski przyjdą, no super. Tam w wodzie zostali na razie. Ja nie, to jest, to jest totalna tragedia, słuchajcie. Ale my się w tym odcinku będziemy żegnać. <laughs> I ile strzał mam w sobie. Miejcie się dobrze, do następnego razu. Pa, pa!